To skrzyżowanie jest skrzyżowaniem, które nie jest standardowe. W przepisach prawa ruchu drogowym takie skrzyżowanie nie powinno w ogóle być. Dlatego też Generalna Dyrekcja Dróg i Autostrad zaproponowała zamknięcie jednego, jednego odcinka w tym skrzyżowaniu, czyli łącznika między drogą wojewódzką a drogą krajową i pozostawienie go tylko dla ruchu pojazdów autobusowych. My dostrzegamy inne potrzeby też, dlatego też zwróciliśmy się o wsparcie finansowe do Ministerstwa Obrony Narodowej i otrzymaliśmy odpowiedź, która jest w pewien sposób satysfakcjonująca, bo to jest, nie jest to żadna, żadne przyrzeczenie do finansowania czy sfinansowania tego przedsięwzięcia, ale też umożliwienie nam złożenia odpowiedniej aplikacji do, do planu przebudowy dróg na potrzeby wojska, które jest realizowane wyprzedzeniem dwuletnim, czyli gdybyśmy dzisiaj w tym roku do września, we wrześniu złożymy wniosek, to w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku do, możemy liczyć na to, że będziemy mieli wsparcie finansowe. Problem jest ten, ze względu na to poruszany z wojskiem, że no, wiemy wszyscy, że, że mamy dość mocno rozwijającą się bazę logistyczno-transportową w miejscowości Czarne, a tutaj przejazd przez Gwdę to jest okno na świat dla transportu ponadgabarytowego. Chcemy tutaj to w jakiś sposób udrożnić tak, żeby to było bezpieczne, szybkie i dla mieszkańców, i dla, dla pojazdów tych wielkogabarytowych, ponadgabarytowych. Koszt, który po przygotowaliśmy dokumentację projektową i koszt tego przedsięwzięcia na odcinku stu metrów, bo to jest sto metrów, wyszedł nim na poziomie prawie czterysta tysięcy złotych. Dużo? Niedużo. Czy to jest potrzebne dla, miesz- dla mieszkańców? Nie do końca. Bardziej jest potrzebne dla, dla potrzeb osób zewnętrznych, a przede wszystkim dla wojska. I tutaj za pewien, pewien, pewien dylemat mamy. Mam nadzieję, że ten dylemat zostanie rozwiązany w najbliższej, najbliższej sesji, bo e, muszę się w tej materii rozmówić z radnymi, bo to jeszcze jest przedmiot e, Rady Gminy, gdzie my musimy podjąć decyzję, w jakim charakterze tą drogę utrzymamy.
Jest ten element, ten fragment drogi jest moim zdaniem bardzo newralgiczny i strategiczny, a czy Rada Gminy wyrazi wolę wsparcia tego przedsięwzięcia w takim wymiarze, jaki, jaki jest wynikający z kosztorysu, a nawet już przetarg mieliśmy faktycznie. Przetarg, przetarg pokazał nam, że ta, ta kwota będzie na poziomie prawie czterystu tysięcy złotych. Dlatego też tutaj duża, duża doza niepewności, ale mam nadzieję, że na początku sierpnia już będę mógł Państwu odpowiedzieć na pytanie, czy Rada Gminy wyraziła taką wolę, czy, czy będę miał, będzie, będzie wójt miał zielone światło w realizacji tego przedsięwzięcia. Moim zdaniem ten element powinien być zrealizowany, ale to będzie wszystko zależało od tego, jakie będzie stanowisko Rady Gminy.